Cześć Maciek. Zanim przejdziemy do konkretnych ćwiczeń na czwartkowy dzień, to chciałem tak kilka luźnych spostrzeżeń, jeśli chodzi o trening. Podobały mi się Twoje informacje, które mi przekazałeś w poniedziałek w mailu, gdzie mi zdałeś takie, można powiedzieć, dosyć konkretne sprawozdanie z tego poniedziałkowego treningu intensywnego, gdzie mieliśmy te zatrzymania w połowie ruchu, plus pompki, wznosy i przysiady. I powiem Ci tak, Maciek, jeśli chodzi o trening, to jeśli w treningu nie pojawia się rozczarowanie, frustracja czy wątpliwości, to wówczas, prawdę powiedziawszy, trening nie jest do końca poprawny. Tak jak to właśnie mówi jeden z moich mentorów, Władimir Wasiliew, że poprawnie prowadzony trening powoduje, że pojawiają się tego typu emocje, czyli frustracja, rozczarowanie, wątpliwości, złość, że czegoś nie wykonaliśmy. I to są dobre rzeczy, bo dzięki temu możemy poznać nasze słabości, nasze ograniczenia, bo można sobie wykonywać ćwiczenia, w których jesteśmy silni i komfortowi, tylko prawdę powiedziawszy, warto sobie zadać pytanie, gdzie to prowadzi, jeśli my nie eliminujemy tych naszych prawdziwych ograniczeń i limitów. Dlatego spostrzeżenie tego i obnażenie tych słabości wymaga właśnie świadomości i obserwacji, nawet jeśli to jest frustracja czy rozczarowanie. Powiem Ci tak, że wielokrotnie byłem rozczarowany swoimi treningami, sfrustrowany, bo mi coś nie wychodziło. To się zdarza, po prostu, tak jest. Tak wygląda, jeżeli chodzi o trening, to to jest taka fala, można powiedzieć. Są dni, kiedy jest lepiej, są dni, kiedy jest gorzej. Powiem Ci tak, że największym paradoksem, jaki zaobserwowałem, jeśli chodzi o treningi, to jest to, że wtedy, gdy czuję się naprawdę zmotywowany, czuję pełną moc do treningu, to wówczas jestem najbardziej rozczarowany wówczas swoimi sesjami treningowymi. Dokładnie nie wiem, dlaczego się tak dzieje, ale wydaje mi się, że to są oczekiwania, ponieważ gdy czujemy się naprawdę naenergetyzowani do tego, by odbyć daną sesję treningową, to pewnego rodzaju tworzymy oczekiwania, że będzie idealnie, a okazuje się, że wcale tak nie jest i wówczas pojawia się to rozczarowanie, ta frustracja. Natomiast z drugiej strony, gdy podchodzę do treningu na takim totalnym luzie, czyli po prostu idę robić swoje, bez jakiegokolwiek takiego większego planu czy cokolwiek, po prostu idę, mam jakiś tam temat przewodni na dany dzień, robię swoje po prostu tak jak praca i okazuje się, że wówczas te treningi mi wychodzą idealnie, mogę się skupić, skoncentrować. Więc tak jak właśnie zauważyłeś i tak jak mi pisałeś, że dużą rolę odgrywa koncentracja, właśnie o to w tym chodzi, że te ćwiczenia, które dostajesz, pompki, przysiady, wznosy czy resety, to nie są ćwiczenia niesamowicie technicznie zaawansowane. Tutaj nie trzeba mieć jakiejś super techniki, bo w pompkach wystarczy, że jest utrzymana prosta struktura ciała, to samo w przysiadach czy we wznosach.
Tylko ten dolny odcinek pleców dociśnięty do podłoża. Natomiast nie ma tu jakichś takich większych niuansów. Natomiast jest to dosyć praca głęboka, ponieważ ona wymaga koncentracji, w szczególności w tych pozycjach statycznych, w szczególności jeśli chodzi, tak jak mówisz, o generowanie napięcia, że jednak czujesz, że to nie do końca wychodzi. I powiem Ci, że tak ma być. Jeśli czujesz faktycznie, że do końca Ci to nie wychodzi, że nie jest to perfekcyjne, że masz problem z tym napięciem wszystkiego, to dobrze, jesteś na dobrym kierunku, bo przynajmniej jesteś świadomy tych rzeczy. Na samym początku, jeśli chodzi o generację napięcia, to tak jest. Po prostu. Bo to wymaga praktyki. Żeby odczuć tą różnicę pomiędzy napięciem i relaksem, to wymaga dosyć dużo praktyki. No, praktyka, praktyka, praktyka. Tak jak mi pisałeś właśnie w mailu, że ćwiczenia, ćwiczenia, ćwiczenia. Na tym to polega. Natomiast powiem tak. Osiągnięcie wolności ruchowej i eliminowanie napięcia z ciała to nie jest prosta rzecz. Znaczy, ćwiczenia są proste i tutaj nie ma takich większych, jakichś skomplikowanych rzeczy. Natomiast nie jest to dosyć łatwe, bo bywa to bolesne. No i wymaga to praktyki przede wszystkim, bo wolność ruchowa polega na tym, że głównie jesteśmy świadomi swoich reakcji w ciele, jak to wychodzi. Po prostu nie stajemy się, bo mogę podawać treningi, gdzie wykonujemy mechaniczne wzorce, bach, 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 powtórzenie za powtórzeniem, powtórzenie za powtórzeniem. Tak robili właśnie mistrzowie kung fu, czyli powtórzenie, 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 ale tutaj nie ma samodzielności, bardzo często zamienia się to w pewien autopilot, gdzie nie myślimy za wiele, tylko po prostu wykonujemy pewne powtórzenia. I jeżeli tworzymy jakiś dany wzorzec, to tylko mechaniczny i w określonych, specyficznych pozycjach. Natomiast mi bardziej chodzi o odzyskanie wolności ruchowej takiej spontanicznej, intuicyjnej, że faktycznie czujemy, jak nasze ciało funkcjonuje. Dlatego jest dosyć mało powtórzeń i te ćwiczenia zawierają pewne modyfikacje, które wymagają właśnie koncentracji. O to chodzi, żeby właśnie być skoncentrowanym i tak jak mówisz, że gdy jesteś skoncentrowany, spokojny i opanowany, wówczas ci to wychodzi. Właśnie dlatego tego typu trening jest również treningiem koncentracji, cierpliwości przede wszystkim. Tutaj powiem tak, odzyskanie wolności ruchowej poprzez tego rodzaju trening to jest tylko kwestia czasu. Tak naprawdę. Jeśli nie przekraczasz swoich limitów, czyli nie starasz się na siłę pewnych rzeczy przeszarżować, wtedy jest ok. To jest tylko kwestia czasu, bo to z dniem, z dnia na dzień, z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień to coraz, coraz lepiej idzie i po prostu swoje limity odstawiasz, pewne limity, które masz teraz, one później okażą się za parę tygodni po prostu wspomnieniem, pojawi się nowy limit. Bo ja sam jestem na pewnym poziomie, ale sam widzę tak naprawdę, ile jeszcze mam limitów w swoim ciele, ile jeszcze napięcia potrafię tutaj gromadzić, więc to jest naprawdę niekończąca się podróż. Po prostu.
Na tym to polega, dlatego tego rodzaju trening jest bardziej poznawaniem siebie, również swoich reakcji, koncentracji, bo nawet jeśli to są negatywne reakcje, negatywne emocje, frustracja, rozczarowanie, to warto, aby być ich świadomym, żeby po prostu nie robić bezsensownie, bezmyślnie treningu i nie być nawet świadomy swoich emocji. Natomiast drugą rzeczą to jest również nie dać się ponieść za bardzo tym emocjom, bo to, że coś nie wyszło, nie wyszło jakieś powtórzenie, nie wyszło perfekcyjnie, to jest okej, następnym razem wyjdzie. Lepiej jest zrobić 2-3 powtórzenia źle, ale je zrobić, zanotować, być ich świadomym, aniżeli je rozpamiętywać, że nie wyszło, albo w ogóle nie podejść. Bo po prostu, tak jak mówię, są dni, kiedy się naprawdę chce, jest moc, są dni, kiedy po prostu się odczuwa ten troszeczkę bardziej większy dyskomfort. Życie też potrafi być czasem ciężkie i też potrafi zaskoczyć, więc czasem po prostu nie chce się zrobić treningu czy cokolwiek innego, ale się działa, po prostu to jest jak praca. Pomimo tych emocji działamy dalej, bo jeśli ludzie, zauważyłem, że starają się szukać motywacji do tego, aby wykonać trening. Starają się wykonywać trening tylko wtedy, gdy czują pozytywną energię, żeby go wykonać. Ale właśnie o to w tym chodzi i tu jest największy problem z całą tą motywacją i z tymi emocjami, że rzadko kiedy mamy cały czas pozytywne emocje i pozytywną energię. To się waha. Są dni, kiedy jesteśmy lepiej nastawieni, są dni, kiedy jesteśmy gorzej nastawieni. Tu chodzi o to, żeby zaakceptować pewne rzeczy, a mimo to robić swoje. Po prostu. Dlatego ja jestem fanem właśnie krótkich sesji treningowych, krótkich, skoncentrowanych sesji treningowych, które są proste, ale też wymagające. Natomiast nie ma tu nic rozwlekłego. Dwugodzinne sesje treningowe też moim zdaniem nie prowadzą do dobrych korzyści, ponieważ już po pół godziny treningu można praktycznie stracić koncentrację. Ja sam trenuję właśnie w takich segmentach, sesjach po 10-15 minut na dzień. Czasem jest to dłużej, jeśli się poruszam tak w stylu dowolnym, ale ogólnie na tym to polega, więc grunt po prostu, żeby robić swoje, być skoncentrowanym i czerpać to, co się dostaje podczas treningu, akceptować to, co dostajemy podczas treningu. Nie starać się mieć pełnych oczekiwań, bo jeśli będziemy podchodzić do treningu z oczekiwaniami, a dziś zrobię tyle i tyle, to jeśli tego nie zrobimy, to okaże się, że nic nie wynieśliśmy z tego treningu praktycznie, bo nie spełnił on naszych oczekiwań. A tak, gdy podchodzimy do czegoś na takim poziomie, jakim jesteśmy, z takimi limitami, jakim jesteśmy i bierzemy to, co dostajemy, to wówczas możemy zaobserwować pewne rzeczy i mamy punkt wyjściowy do pracy. To tyle chciałem powiedzieć, jeśli chodzi o właśnie takie luźne spostrzeżenia dotyczące właśnie treningu. Tutaj patrzę, bo mi pająk po ścianie chodzi. <laughs> Dobra, niech chodzi. Także właśnie o to chciałem Ci powiedzieć, bo Żeby po prostu, tak jak Ci wspominałem, nawet jedno powtórzenie, nawet dwa powtórzenia to jest krok do przodu. Cały czas. Jeśli tylko jesteśmy świadomi tego, co robimy, jeżeli chodzi o trening, jesteśmy na tym skoncentrowani. Więc to tyle w tym nagraniu.